Dzień dobry Państwu. Idę do mojego syna zobaczyć, co on robi ciekawego. On jest tu w pokoju. Czasami jesteśmy razem, czasami chce być sam. Dzień dobry, nagrywam film na YouTube. Twój tatuś się ciebie pyta. Co robisz, synku?
Ja manipuluję swoim telewizorem. Tutaj mam, jest kamera HDMI, jeśli ktoś będzie używał Asusa albo
No dobrze, bawisz się tutaj. Siadaj na razie.
tutaj
Nie musisz na łóżku cały czas. Możesz tutaj usiąść sobie na krzesełko.
jest menu,
Siedzisz tu w swoich sprzętach, nie znaczy, że cały czas siedzi.
kolejność kanałów,
Dobrze, może coś powiesz do nas tutaj, jak nagrywamy. Ile masz lat?
10,
Chodzisz do szkoły?
nie,
No teraz nie, bo dlaczego? Bo jesteś, no trochę chory, przeziębiony.
chory,
A normalnie chodzisz, tak? Do której klasy?
drugiej,
Chyba do trzeciej. Do trzeciej. No, zapomniałeś? No. I w twojej klasie ile chodzi osób? Razem z tobą. Kto jeszcze oprócz ciebie? Jak ma na imię?
Kajetan i Oliwka.
No, czyli w trójkę.
Oliwka Myśliwska, Kajetan Jakubaszek Trajczarek.
No dobrze. To nieważne już.
Tu mamy
I tym się interesujesz, sprzętami i różne takie coś. Nagrywa.
strefę czasową, tu mamy
Na rowerze jeździsz czasami?
system.
Słyszysz? Powiedz tacie, co lubisz robić. Na rowerze jeździsz? Jeździsz.
Wiesz.
Tylko rzadko. Co jeszcze masz tutaj? Pod spodem miałeś takie coś. Hulajnogę. Teraz bym gdzieś schowała. Hulajnoga też się fajnie jeździ.
Pokażę ci, jak się nagrywa.
No dobrze, no tak włącza i się nagrywa. Nie wykryto dysku. Bo już jest pełny. Co jeszcze mi powiesz ciekawego?
Tu mam taki pendrive, taki
No masz taki pendrive. A czemu masz koszulkę taką mokrą?
moją gryzę.
No właśnie.
Pokażę,
Koszulkę ma trochę mokrą, bo sobie pogryzł. Pokaż, odwróć się do mnie.
możesz korzystać z funkcji Time Shift, pauza, play pauza.
Taką masz mokrą koszulkę, pogryzł się. Possał zębami. Pełen dysk jest. Mówisz, że nie nagrasz już teraz nic.
Jest. Patrz, nagrywa się.
Dobrze, nagrywa się. Porozmawiajmy jeszcze. Gdzie lubisz chodzić jeszcze?
To
Oprócz do sklepów, tak? Jakie sklepy twoje ulubione są?
Media Expert, Neonet, Action
<laughs> I jeszcze takie budowlane, gdzie można kupić różne rzeczy, klucze i tak dalej. Zamki, dzwonki. Gdzie to się takie budowlane?
Mówca.
Mrówka i jeszcze drugi taki sklep jest.
Brico.
Bricomarché. Dobrze, tam lubisz chodzić.
Bo tam są kabelki.
Tam są kabelki. A jak co lubisz jeszcze się bawić? Czym, co tu masz jeszcze za zabawy oprócz sprzętu?
Tutaj mam
Sprzętu, laptopy, oprócz sprzętu co lubisz się bawić?
to
Pokaż, co lubisz się bawić czym. No tu są sprzęty, kabelki.
Cast.
I na kas.
To jest od castu.
No dobrze, to wiem.
Cast.
A co tutaj są? Tutaj co jest? Pokaż, co tutaj jest ciekawego. Miracast to jest takie połączenie się z telefonem. No. No wiem, nie tak blisko. Dobrze. A to co to są?
Lego City.
Lubisz układać klocki Lego?
Tak.
No, lubi układać. Według instrukcji, tak? Masz cierpliwość. A walizka, co tu jest za walizka? Babcia ci dała tą walizkę. A co tam w środku jest?
Pilot.
Pilot i różne, co? Na narzędzia. No narzędzia, pierdoły, klucze jakieś. Jakieś różne duperele. Gruchoty, można powiedzieć.
Tu jest. Kłamie, że jest pełen dysk.
Jest pełen, byś musiał wykasować, wtedy będzie ci dobrze działać.
Jak wykasowałem, to napiszę pełen dysk.
Lubisz z tatą jeździć samochodem? Powiedz, popowiadaj.
To lubię.
Lubisz jeździć samochodem?
Jest kabel Wi-Fi.
A na razie zostaw te kable, popowiadamy jeszcze.
Tutaj jest z HDMI. Ja, jeśli ktoś ma stary monitor albo ja.
No dobrze, dobrze. Tylko czasami ciężko z tobą gdzieś iść do sklepu czy coś, bo zaraz co włączasz? Kasę albo coś takiego. Bo grzebiesz mamie. Mama nie może zrobić zakupu albo tacie.
Świeczka. Gdzie jest? Gałęzik na USB. Tu to podłączasz do telewizora albo do dekodera i tu możesz łączyć kilka urządzeń, kilka pendrive'ów.
Mhm. To jest twój pokój, tak? Powiedz. Powiedz wszystkim. Powiedz wszystkim, to jest twój pokój. Taki nieduży.
Tutaj jest pendrive podłączony.
10 metrów kwadratowych. No dobrze, zostaw już te sprzęty. Sprzęty nie są takie najważniejsze. Masz brata? Masz brata albo siostrę? Masz?
Mam.
Gdzie masz brata albo siostrę?
Nie mam.
No nie masz. Byś brat, siostrę. Masz kolegów, koleżanki, ale brata nie masz.
Cicho bądź!
Cicho, nie krzycz tak. Mama rozmawia przez telefon, nie musisz mamie przeszkadzać.
No.
Ciągle boat i boat i boat.
Wyciągnij USB, to nie będzie się tego robić. I zostaw to na razie, zobaczysz, nie będzie się robić. Co jeszcze tacie powiedz? Umiesz liczyć czasami po rosyjsku lubisz, nie? Bo rosyjski się uczysz?
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Albo po angielsku liczysz. Albo po angielsku. A jak po angielsku? One, two.
1, 2, 3, 5, 6, 7, 8, 9, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 6, 27, 28,
Na mnie się patrz. No dobrze, powoli, powoli, nie śpiesz. Starczy. Jeszcze musisz się tabliczki nauczyć. Tata cię uczył, ale różnie to bywa. 5 razy 5 chyba wiesz.
30, 31, 32,
5 razy 5 i wiesz, ile to jest. Dobra, starczy już po angielsku. 5 razy 5 chyba wiesz, ile jest.
25.
No. Musisz się uczyć.
Tylko wiem.
Musisz się uczyć tabliczki. Chodzisz do trzeciej klasy.
Tu jest permanik.
No.
Taki.
Mamy małe mieszkanko, dwa takie pokoje, 35 metrów z jednym synkiem.
Tu jest
Musimy radzić sobie.
taki wyświetlacz.
Niestety, w bloku.
Taki wyświetlacz jest.
Dobrze, wszystko jest.
Tu jest.
Ale ja z tobą nagrywam film, a nie o sprzęcie. O tobie. To nie jest film o sprzęcie. Chcę, żeby Nikodem powiedział, jaki jest, czym się interesuje, oprócz kabli,
Położyć sobie
bo będzie się zacinał. Dopóki nie skasujesz, będzie się zacinał. No. Powiedz coś ciekawego jeszcze. Gdzie lubisz jechać na wakacje?
do lewa.
Tak? I co tam jest w Rewalu?
Też taka sama wiwa.
<laughs> Viva mu się podoba. Viva to jest satelita. Ale co jeszcze jest fajnego w Rewalu? Po co w ogóle się jedzie do Rewala? Nad?
Może.
Nad morze, właśnie. Się chodzi, spaceruje, się kąpie. Tak gryzie czasami, właśnie. Po co tak gryziesz? No chodź.
To jest
Ty, przytulaniec mały. Bajki, bajeczki, filmy, duperelczki. Muzykę lubisz słuchać? Jaką lubisz słuchać muzykę? Jaką lubisz? Jaką lubisz słuchać muzykę? No różną.
disco, lata 80.,
No nie tylko. No przeróżną.
disco polo.
Mhm. No dobra, dobra, pozdrawiamy. Pozdrawiamy i na razie, papa.
I